Dzień dobry dzieci z ukochanej klasy wychowawczej. Dzisiaj mamy wstęp do zupełnie nowej epoki, barok, epoka przeciwieństw, to będzie nasz temat. Proszę sobie robić notatkę równolegle z tym, co ja mówię. Będę zaznaczać najważniejsze punkty w tej swojej wypowiedzi. Zresztą będziecie mieć je też wyświetlone na kolejnych slajdach. Opuszczamy renesans, epokę uporządkowaną, epokę wyznaczoną geniuszem Kochanowskiego i idziemy do siedemnastego wieku, a w zasadzie do takich czasów, w których, które już zaczynają uwydatniać, że rozpoczynanie się konkretnej epoki kulturowej w Europie, a w Polsce, to tak naprawdę jest zupełnie inna rzecz. My zawsze od tej pory będziemy troszeczkę opóźnieni w tych europejskich kursach, bo jakby nie było, jednak żyjemy przecież w kraju, w którym niedźwiedzie polarne biegają po ulicy, stąd nasze zapóźnienie kulturowe. Więc w Europie rozpoczęcie baroku to w zasadzie jest koniec, końcówka szesnastego wieku i, i, i początek osiemnastego wieku, który wyznacza koniec tejże epoki. Natomiast w Polsce był to koniec albo nawet początek siedemnastego wieku i w, dopiero w połowie osiemnastego wieku swój potencjał kulturowy barok wyczerpał. Dlaczego nasz barok trwał dłużej niż europejski? No może dlatego, że tak naprawdę barok to jest taka epoka, która bardzo dobrze trafiła w naszą mentalność narodową, mentalność szlachecką. Bardzo się dobrze z nią dopasowała i spowodowała utrwalenie pewnych cech narodowych i tym samym ciężko byłoby zrezygnować właśnie z takiego um, trybu myślenia, kulturowego myślenia, bo wszystko jest łatwo wyplenić, ale kultura zawsze jest najtrudniejsza do zgubienia. Stąd my barok po prostu pokochaliśmy i za chwilę sobie poobserwujemy, dlaczego właściwie tak się stało. Jeszcze tylko jeden szczegół techniczny. Nazwa tejże epoki pochodzi od słowa barocco, które oznacza taką dziwną, niekształtną perłę i to jest takie odniesienie do tego, do podstawowej idei tejże epoki, która zaznacza, że wszystko co dziwne, wszystko co niezwykłe, wszystko co nietypowe będzie leżało w obszarze jej zainteresowań. W kwestii takiego klimatu historycznego, jaki panował u nas w trakcie baroku, na pewno warto by było podkreślić rządy kolejnych królów i zaznaczyć, że, że kończą się cudowne czasy królów dynastycznych. Ostatni król z dynastii Jagiellonów, czyli Zygmunt August, zmarł jeszcze tak swoją postawą, swoimi rządami tak naprawdę uzupełniając epokę renesansu. Natomiast po jego śmierci otwiera się w historii Polski epoka królów elekcyjnych i najbardziej barokowi w swoim wyrazie, stanowiący o barokowym kształcie tego siedemnastego polskiego stulecia, jest, są królowie, których tutaj mamy na slajdzie wymienionych. Dwaj pierwsi królowie to królowie z dynastii Wazów, z których zdecydowanie Tym, który wprowadził klimat barokowy i utrwalił go tak naprawdę na dobre, był Jan Kazimierz Waza, który królem był takim sobie. Ale za to był, akurat zdarzyło mu się być królem w kluczowych czasach, kiedy, kiedy Polską targały różne wojny, między innymi słynny potop szwedzki. I one sprzyjały temu, żeby raz na zawsze pożegnać się z niektórymi ideologicznymi postawami tejże epoki, na przykład z reformacją. Tragizm reformacji, która świeciła triumfy w trakcie renesansu w, w społeczeństwie polskim, właśnie dokonał się w, w trakcie potopu szwedzkiego. Powód jest bardzo prosty. Jak wiemy, Szwedzi byli to protestanci, do tej pory zresztą chyba większościową religią w tym państwie jest protestantyzm. Polacy byli wtedy podzieleni w zasadzie na pół, praktycznie na pół. Połowa polskiej szlachty była to szlachta protestancka, połowa katolicka. Więc była stosowna równowaga pomiędzy, pomiędzy nurtami reformacyjnymi a kontrreformacyjnymi. Natomiast potop szwedzki jakby tę równowagę pożegnał. Dlaczego? Dlatego, że główny sojusznik króla szwedzkiego, Karola Gustawa, czyli polski magnat Janusz Radziwiłł, należał do rodu Radziwiłłów, który jakby zdecydowanie był protestancki. Między innymi z tego też powodu wsparł króla szwedzkiego atakującego Królestwo Polskie. I jego czyn był poczytany jako zdrada i tym samym ta zdrada, też odium tej zdrady spadło na wszystkich protestantów, więc od tej pory protestantyzm zaczął jakby w, w, w historii Polski dokonywać takiego wycofania się. Zatriumfowała kontrreformacja, czyli ten prąd, który wspierał obumierający w szesnastym wieku katolicyzm i, i tym samym ten klimat taki reformatorski został na ziemiach polskich pogrzebany na zawsze. Bardzo ciekawym i utrwalającym przepiękny klimat kultury baroku były, był Jan trzeci Sobieski i czasy jego rządów, czasy wojen tureckich, czasy wojny pod Chocimiem i pod Wiedniem, ale przede wszystkim życie dworu królewskiego Sobieskiego, które było życiem wspomagającym kulturę barokową, triumfującą na dworze pod każdym kulturowym względem. Polecam każdemu, kto się interesuje historią, zainteresowanie się czasami Sobieskiego, ponieważ to są niezwykle pasjonujące czasy o sprzyjające rozwojowi polskiej magnaterii i tym samym wybujałej barokowej kulturze, której objawów mamy w Polsce bardzo dużo. I na pewno ukoronowaniem takiej, tej, takiej kultury baroku w Polsce były rządy dynastii drezdeńskich Sasów i tym samym Powolne skroczenie naszego kraju ku upadkowi, który będzie miał miejsce w osiemnastym wieku. Podstawowe założenie sztuki barokowej epoki baroku było to założenie bardzo proste. Zwróćmy uwagę, że, że renesans zakładał sobie, trochę dziedziczywszy to przekonanie po antyku, że sztuka, którą będzie tworzyć, i to jest ta sztuka symbolizowana tutaj przez tę pierwszą kreskę, będzie sztuką prostą, harmonijną, stonowaną, proporcjonalną. To w tle to moja papuga, przepraszam uprzejmie. Ptaku. Um, Stąd wszystkie postacie na przykład takie portretowano, były to postacie w, wyprostowane, niepowyginane, takie, które wyglądały niemalże jak kolumny w świątyni greckiej. Natomiast to, co mamy tutaj po prawej stronie, jest to reprezentacja sztuki barokowej. Sztuka barokowa nie lubi prostej kreski. Sztuka barokowa lubi zawijaski, lubi zniekształcenia, lubi dziwactwa i dlatego też pozowanie do portretu barokowego to nie jest taka prosta sprawa, dlatego że człowiek musi być w teatralnej pozie ułożony. I stąd, kiedy popatrzymy sobie na dwa przykłady sztuki i renesansu, i baroku, to zrozumiemy, co tutaj autor tej teorii, czyli ja, ma na myśli. Proszę zobaczyć. I tu mamy sztandarowe dzieło epoki renesansu przedstawiające narodziny Wenus. Zwróćmy uwagę na główną bohaterkę tego obrazu. Jest to, stoi ona na muszli, ale stoi w taki w miarę stabilny sposób. Sylwetka szczupła, wyprostowana, z lekkim przechyleniem głowy, symbolizująca właśnie ideały renesansowego piękna. Natomiast tutaj mamy również reprezentację rozebranych pań, ale zwróćcie uwagę, jak, w jakich pozach te panie są ukazane. Przedstawia tutaj Rubens na swoim słynnym obrazie porwanie córek Leukiposa. Córki Leukiposa w dramatycznych pozach wyginają się. Można by było powiedzieć, że, że bardziej teatralizują tę sytuację, niż ona jest tego warta. Na dodatek do, do tego wszystkiego jeszcze wszystko jest na tym obrazie powyginane. Są wzburzone konie, tak jakby galopowały w tempie sto czterdzieści na godzinę. Są panowie, którzy jakoś tak chyba zawiśli nawet trochę w powietrzu, chwytając te córki. I są same one właśnie w tych fantastycznych pozach, takich, których niemalże można złamać kręgosłup. I to jest właśnie sztuka baroku w swoim najlepszym wydaniu. Sztuka, która pokazuje dziwactwo, dynamikę, wygięcie, która pokazuje po prostu coś znacznie ciekawszego niż renesans. Renesansowi twórcy to nudziarze przy barokowych. Potwierdzenie tego możemy znaleźć sobie tutaj. I tutaj od razu pojawia się pierwsza cecha sztuki barokowej, którą radzę sobie zapisać do zeszytu, czyli iluzjonizm.
Zwróćmy uwagę na trochę inną postać sztuki niż tamta z poprzedniego slajdu. Są to przedmioty użytkowe i tak jak mówi tutaj sztuka, cecha sztuki barokowej zwana iluzjonizmem, liczne zdobienia stwarzały wrażenie, że przedmiot nie jest tym, co widzimy. I cóż my tu widzimy? Widzimy na przykład bajeczne łóżko. Przepiękne. Łóżko, które prawdopodobnie w czasach swojej świetności było okryte aksamitnym, sutym baldachimem. Łóżko, które jest, które spełnia oczywiście funkcję użytkową i w związku z tym nie musiałoby być aż tak bogato zdobione. Zwróćmy uwagę na detale, które w tym łóżku są tutaj zaprezentowane. Jest to łóżko z taką, z, z tak szczegółowym wykorzystaniem elementów zdobniczych, że trochę aż strach się położyć w tym łóżku. Ale, ale sprawia ono wyjątkowo królewskie wrażenie. A ciekawe to, co w tym łóżku jeszcze jest, to na pewno to, że mogło ono służyć jako swojego rodzaju łóżko pułapka. Wyobraźmy sobie, że prowadzimy bogate życie erotyczne w siedemnastym wieku i w tym łóżku przyjmujemy kochankę, kochanka. Albo jedno i drugie. I wchodzi nagle współmałżonek nasz, a my chcemy się jakoś szybko pozbyć kompromitujących świadectw naszego złego uczynku. I w tym ma nam pomóc właśnie to łóżko, bo tutaj w tym łóżku znajduje się taka zapadka, która potrafiła urzędujących na niej kochanków schować skutecznie i szybko przed oczyma ludzkimi. Były też trochę bardziej dramatyczne postacie takich łóżek. Niektóre z nich były postawione nad wbudowaną na dole katownią i, i na przykład niechciany kochanek mógł za pociągnięciem zapadki spaść do, takich, do takiej katowni i nadziać się prosto na sztylety, więc też były takie niespodzianki w tego typu meblach, dramatyczne i, i wstrząsające. Trochę mniej wstrząsający jest tutaj ten przepiękny mebel sekretarzyk służący do tego, żeby przechowywać w nim jakieś klejnoty, listy, wszystkie takie, takie przedmioty drobniutkie, które ciężko schować gdzie indziej. I tutaj zobaczcie, mamy tak, w zasadzie to, to on sam z siebie już tak na zewnątrz jest bajeczny, bo jest mnóstwo maluteńkich skrytek, jest on taki hiperbolicznie wysoki, ten sekretarzyk, ale jeszcze cudowniejszy jest on w środku, ponieważ w środku są skrytki w skrytkach oraz skrytki w skrytkach w skrytkach, tajne przejścia, tajne zameczki szyfrowane. Przepiękny mebel do tego, żeby chować najświętsze tajemnice, czy to państwa, czy to alkowy, czy czegokolwiek innego.
W kwestii cech, dalszych cech sztuki barokowej na pewno ważne jest to, że malarze epoki baroku um, lubili bardzo tematykę religijną, mitologiczną i alegoryczną, a także bardzo często tworzyli portrety. Sztuka portretowa w ogóle w epoce baroku zyskała sobie niesłychaną popularność. Portrety zaczęły być trochę tańsze oczywiście niż w renesansie i zaczęły być trochę częściej zamawiane, a wiadomo, że ludzie kochają się w selfie, więc w zasadzie patrzenie na swój wizerunek jest jakimś jednym z elementów czołowej przyjemności w naszym życiu. Stąd popularność tej sztuki, jako że stała się to, ta sztuka tańszą, rozwinęła się bardzo. I cechą charakterystyczną tego malarstwa barokowego na pewno będą sceny rodzajowe i sceny zwane martwą naturą. I martwa natura to jest niewątpliwie wynalazek siedemnastego wieku i niewątpliwie najciekawszy z tych wynalazków, które można było w sztuce zastosować. Oprócz tego jeszcze mamy z cech ciekawych światłocień i bogatą symbolikę. I popatrzmy sobie teraz na pewne cechy sztuki barokowej na przykładach. Pierwszy z przykładów, słynny malarz włoski Caravaggio przedstawia nam kilka cech tej sztuki, które są po pierwsze teatralizacją. Zwróćcie uwagę na to, na taką niepotrzebnie, zupełną, zupełnie niepotrzebną tkaninę, która w tej scenie występuje, oraz na charakterystyczne takie usytuowanie postaci przodem do patrzącego. Oni się nie chowają z tym, co robią, tylko ustawiają się w taki sposób, żebyśmy widzieli wszystko dokładnie. Jest to scena biblijna. Biblijna Judyta idzie zabić wrogiego narodowi izraelskiemu Holofernesa i robi to w nocą, podrzynając mu gardło, odcinając mu głowę. Bardzo jest to dramatyczna scena, a Judyta staje się bohaterską, bohaterką narodu żydowskiego. I ta Judyta właśnie tutaj w, tej, w tym najciekawszym momencie sceny właśnie występuje z tym, w tym akcie podrzynania gardła. Zwróćcie uwagę na krew, która płynie tutaj z tej rany. Krew też jest taka teatralizowana, tak jakby aktorzy wyciągnęli włóczkę i, i w ramach pokazywania, że coś czerwonego z nich leci, po prostu pokazywali te stróżki krwi jako czerwone nitki. To, co jest ciekawe na pewno w malarstwie barokowym, to jest światłocień. Światło w barokowych obrazach pada dokładnie tam, gdzie ma paść, czyli pada na wysiłek naszego bohatera broniącego się przed śmiercią, na mimikę jego twarzy, na mimikę twarzy mordercy i na, na tę część ciała, która przystępuje do akcji, czyli do mordowania. Zwróćcie uwagę, że trzecia bohaterka tej sceny, zupełnie nieważna obserwatorka, w zasadzie stoi w cieniu. I to, co jeszcze jest cechą charakterystyczną tego malarstwa, to jest specyficzne, ciemne, mroczne tło, które właśnie wspomaga ów światłocień.
Inną cechą sztuki barokowej jest właśnie wspomniana przeze mnie wyżej martwa natura. Martwa natura ma swoje charakterystyczne cechy. Jest to zbiór przedmiotów, które mają dokładnie tę samą symbolikę, wszystkie, o czym będę mówić na następnym, na następnych zajęciach dotyczących kultury vanitas. I też wszystkie z tych cech, które, które na poprzednim obrazie były, są tu zachowane. Ciemne tło, punktowo padające światło, duży realizm tej sceny i jednocześnie jej teatralizacja. Na pewno cechą sztuki barokowej jest ostra hiperboliczność i widać to w rzeźbach bardzo barokowego przedstawiciela rzeźby, czyli Giovanniego Berniniego. Giovanni Bernini jest autorem bardzo wielu dzieł, które możemy zobaczyć w Rzymie, jeśli już się odważymy tam kiedykolwiek pojechać. I zwróćmy uwagę na tą, na prostotę tej sceny. To jest to scena, w której święta Teresa doznaje tak zwanej ekstazy, czyli doświadczenia religijnej pełni. I przedstawiona jest właśnie ta święta Teresa i archanioł, który do niej zstępuje. Scena sama z siebie treściowo nie jest specjalnie interesująca. To, co tutaj widzimy i co jest interesujące dla nas jako objawy sztuki barokowej, to jest po pierwsze pyszna szata, wyginająca się po prostu pod wieloma, w wielu, wielu miejscach bardzo realistycznie, a nawet hiperrealistycznie. Jest dokładność i realistyczność tych szczątkowych elementów ciała świętej Teresy, które są tutaj pokazane, jej przepiękna stopa, dłoń i natchniona twarz. W kwestii układu szaty też zwróćmy uwagę na Archanioła, który tutaj tak drobiazgowo pogiętą ma tę, tę swoją materię dookoła siebie, że aż, aż sprawia wrażenie przesadnej. I pełno złota, które, te złote promienie, które tutaj spływają, to też cecha charakterystyczna takiej sztuki. Ale kiedy z, pół, z południa zawędrujemy sobie na północ, to zobaczymy już troszeczkę inną sztukę barokową, mianowicie sztukę bardziej surową, bardziej zwracającą uwagę na to, co, co powinno być bardzo realistyczne w tej sztuce. I stąd mamy na przykład obraz Rembrandta, jednego z czołowych twórców epoki baroku, Lekcja anatomii doktora Tulpa. Słynny obraz, mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, przynajmniej raz go w życiu widzieli. I zwróćcie uwagę, to jest taka scenka rodzajowa. Tutaj ci medycy, którzy obserwują doktora Tulpa, dokonującego rozbioru takiej ręki, to są medycy, którzy przedstawieni są bardzo realistycznie, realistycznie w swoim strachu. Jest to zgromadzenie nielegalne. Doktor Tulp prawdopodobnie rozcina rękę jakiegoś wykradzionego skądś trupa. Cała scena jest sceną z dreszczykiem, a jednocześnie jest sceną taką, która w sumie nie powinna chyba wzbudzać specjalnych emocji, bo, bo cóż nas obchodzi to, że ludzie oglądają sobie wnętrze ręki, mięśnie pod skórą i, i uczą się anatomii w ten sposób. Właściwie standard życia medyka.
Ale to, co jest tutaj barokowe i godne zainteresowania, zwróćmy uwagę, to jest tak. Po pierwsze światło padające na trupa, wydobywające jego kształt, ciemności dookoła i częściowo oświetlone kołnierze naszych bohaterów, które zwracają naszą uwagę właśnie na to ich mrówcze skupienie się na obrazie. Kolejną cechą sztuki barokowej było, byłby sensualizm, które i, i generalne eksponowanie brzydoty, które popatrzymy sobie i po, porozważamy sobie na przykładzie rembrandtowskich portretów. Rembrandt był mistrzem portretów i przede wszystkim był mistrzem autoportretów, czyli swoich selfie. Natomiast tutaj z tych selfie obejrzymy sobie tylko jedno, a cała reszta są to, są to inne postaci. I zwróćcie uwagę na to, jak malarze barokowi podkreślają brzydotę. Dla nich brzydota jest pasjonującym elementem estetycznym, dlatego że w zasadzie do tej pory nie była ona specjalnie darzona uwagą. A jeśli była to w jakiejś takiej sztuce mającej walory podziemne, bardziej takie marginalne, natomiast tutaj do rangi sztuki oficjalnej dochodzi taki wniosek, że, że może jednak wyposażyłaby się ona w pewien realizm, ponieważ realizm jest ciekawy. W siedemnastym wieku realistyczna sztuka zyskuje na uznaniu, stąd mamy na przykład, popatrzmy sobie na ten portret środkowy, portret matki Rembrandta, na, który jest dość wstrząsający, bo nie oszczędził synek mamy ani przez moment. Każda drobna zmarszczka widoczna na niej, na jej twarzy jest, jest tutaj na tym portrecie. Nie eksponuje on tutaj piękna swoje, swojej matki, nie próbuje jej w jakiś, żaden sposób udobruchać swoją sztuką, po prostu pokazuje zwyczajność tego, tej jej ludzkiej egzystencji, kobiety zniszczonej życiem, starszej, rozpadającej się już właściwie. Do tego wszystkiego takie mało interesujące tło i te ciemności charakterystyczne, które, w których, które jest otulona jej twarz, dodatkowo jeszcze ten realizm eksponują. Ekspozycja brzydoty jest obecna również na tym portrecie. Portret przedstawiający mieszkańca zwyczajnego miasta portu z wielkim nosem, z malutkimi oczkami, z brzydką twarzą, taką, po której się raczej nie spodziewamy żadnych atrakcji, z turbanem na głowie, zwyczajny ludzki wizerunek. I na sam koniec autoportret. Oto Rembrandt. Na jednym z licznych swoich portretów, tutaj jeszcze taki dosyć młody i zwróćcie uwagę na, na to, jak bardzo przejęty jest właśnie zasadami sztuki barokowej. Światłocieniem, które oświetla mu tylko połowę jego twarzy w takim oddaleniu, tymi lux tenebris, czyli tym, tym przekonaniem, że tło bardzo dobrze wydobywa światło i realistycznym przedstawieniem siebie jako takiego młodzieńca, który jest tak powiedzmy sobie średnio interesujący i który nie za bardzo się swoim wyglądem chyba przejmuje i na pewno nie upiększył się tutaj.
Innym pomysłem na sztukę barokową jest stosowanie tak zwanego konceptu, czyli formułowanie takiej intelektualnej hipotezy, która mówi, że im lepszy mam pomysł na sztukę, tym lepiej dla tej sztuki. Stąd naczelnym zadaniem sztuki będzie szokowanie na pewno barokowej i widzimy tutaj na przykładzie obrazów Giuseppe Arcimboldo, portretów Giuseppe Arcimboldo, że koncept bywa świetnym sposobem na sztukę. Arcimboldo portretował ludzi w sposób symboliczny, taki, który, w którym byłoby widoczne ich cechy związane na przykład z funkcją życiową. I stąd sędzia na tym portrecie jest człowiekiem złożonym z ksiąg, jest intelektualistą, jest tym, który, który życie spędza w księgach, stąd taki, taki pomysł właśnie na sportretowanie go jako pewnej konstrukcji książek. Natomiast kucharz, którego tutaj widzimy, jest też tak jakby taką pewną koncepcją związaną ze swoim zawodem. Jego twarz jest skonstruowana z pieczystego, czyli z upieczonych zwierząt, odziana w miski żelazne, w których, metalowe, w których podaje owe dania. Jest to o tyle ciekawy portret, że jego jeszcze w sumie możemy nawet odwrócić i popatrzeć na niego w innej perspektywie, w perspektywie takiego, o, odwróćmy sobie i popatrzmy, zwyczajnego dania, które, czyli takiego czegoś, co nie jest portretem, tylko po prostu kurczakiem zakrywanym z góry. Więc jak się nam nudzi, to możemy go sobie przewracać, pokazywać z góry, z dołu i to też uwzględnia sztuka barokowa jako swoją cechę, zabawę. Wspomniany już wcześniej przy okazji świętej Teresy Bernini skonstruował jeden z najsłynniejszych zabytków barokowych, czyli Fontannę di Trevi. Zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób ta fontanna jest tutaj wkomponowana w mury. Jest, widać tutaj szczątki takiego kamienia, który udaje trochę przyrodę i tę przyrodę samą z siebie, oraz dynamiczne postaci, które nie, nie zamierzają stać jak posągowe, posągowe renesansowe przedstawienia ludzkie, tylko leżą, klęczą, gdzieś tu się wydobywają konie. Cała ta fontanna jest taka bogata w motywy. I to właśnie jest jakby podsumowanie sztuki barokowej. Do głównych dzieł epoki na pewno należy zaliczyć Bazylikę Il Gesù w Rzymie, a także wszystkie inne bazyliki, które są jej kopią. Doskonałą kopię Bazyliki Il Gesù mamy w Poznaniu. Fara Poznańska jest taką kopią. Polecam zwiedzającym Poznań, żeby przeszli się do tej fary i właśnie porównali sobie to, co widzą tutaj na zdjęciu, z tym, co zobaczą na zewnątrz, czyli fas- fasadzie i w środku tejże bazyliki. Jest to wyjątkowo bogate dzieło w barokowe motywy. Fasada jest identyczna. I to była taka, taka forma tej sztuki, która była kopiowana w zasadzie po prostu przez kościoły następne. Nawet, nawet wręcz kontrreformatorzy zalecali, żeby po prostu w ten sposób konstruować bazyliki.
żeby była ta jedność właśnie z Kościołem rzymskim. Stąd możemy zobaczyć sobie w Polsce kilka kościołów, które taką właśnie fasadę przednią mają. Z boku kościoły barokowe czy z tyłu zupełnie nie są interesujące. Cała bryła nie interesuje w ogóle architektów barokowych jako taka i najważniejszym zadaniem dla nich jest zawsze wykonanie właśnie tej przedniej fasady i to jest taki, taką, takim zabawnym szczegółem architektonicznym tychże dzieł. Kiedy wejdziemy sobie do barokowej świątyni, o ile jest ona urządzona bogato, tak samo jak bogato jak właśnie bazylika w Rzymie, to widzimy kontrastujące ze sobą kafle marmurowe, czerń, biel i złoto. Sami możemy się pochwalić jednym z ciekawszych dzieł barokowych. Aula Leopoldina, znajdująca się we Wrocławiu, jest takim ciekawym przykładem sztuki baroku świeckiej, czyli nie świątyni po prostu bogato wyposażonej, tylko auli służącej radcom, rajcom miejskim miasta Wrocławia i do tej pory zachowana jest ona w doskonałym stanie. I na podsumowanie wykładu o baroku nie sposób byłoby nie wspomnieć o baroku w muzyce, który wtedy osiąga szczyt, pełnię swojej, swojego wyrazu. Barok bardzo dobrze wyraża się w muzyce i chociażby ci trzej tutaj wyrażeni giganci muzyki świadczą o tym, że były to wybitnie dobre czasy dla kultury muzycznej. Więc to właśnie jest barok. Barok jest epoką przebogatą kulturowo, bardzo różnorodną, bardzo przesyconą religijnością, epoką, która jest ciekawa nie tylko z tego względu, że rezyduje w siedemnastym wieku, czyli jednym z najbardziej burzliwych wieków tak naprawdę w historii Europy, ale też i dlatego, że sama z siebie tryska kreatywnością. Jest czymś nowym, świeżym po tym renesansowym, takim matematycznym świecie, którym, którym było dużo, dużo ograniczeń. Dziękuję i zapraszam na następną lekcję o motywie Vanitas.